Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
23 June 2023, 9:09 Amet. Jednym z niezbędnych elementów bezpieczeństwa w samochodzie jest kamizelka odblaskowa. To akcesorium pozwoli nam być bardziej widocznym dla innych osób na drodze, gdy będziemy musieli wysiąść z samochodu, aby sprawdzić, czy nie ma żadnych uszkodzeń lub poprosić innego kierowcę o pomoc. Znaczenie korzystania z kamizelki odblaskowej. Istnieje kilka elementów bezpieczeństwa, które muszą być przewożone w samochodzie. Wśród nich możemy wymienić trójkąty awaryjne i kamizelkę odblaskową o wysokiej widoczności. Prawidłowe użycie tych dwóch sprzymierzeńców w niezbędnych momentach może uratować życie, ponieważ ostrzegają one swoimi cechami o istnieniu osoby na zewnątrz samochodu, ze szczegółami, które są łatwo dostrzegalne dla innych. Kamizelka musi być czerwona, żółta lub pomarańczowa i musi mieć co najmniej dwa poziome pasy odblaskowe o wysokości co najmniej 5 cm. Kamizelka musi być certyfikowana zgodnie z europejską normą EN 471 do użytku w samochodach osobowych i pojazdach użytkowych. Jeśli podróżujesz swoim pojazdem na jakiejkolwiek trasie i jesteś zmuszony do zatrzymania się na tym samym pasie ruchu lub na pasie bezpieczeństwa, właściwą rzeczą do zrobienia jest wyjście z samochodu w kamizelce. Spowoduje to, że światło słoneczne, jeśli jest dzień, lub światła samochodu, jeśli jest noc, odbiją się od kamizelki, dzięki czemu inni kierowcy wykryją, że ktoś jest na drodze. Chociaż nie są one obowiązkowe w Ameryce Północnej i Ameryce Łacińskiej, zawsze są zalecane ze względów bezpieczeństwa. W Hiszpanii, Wielkiej Brytanii i na Litwie kamizelki odblaskowe są wymagane. Na przykład w Hiszpanii mandat wynosi 200 euro, jeśli kierowca lub którykolwiek z pasażerów opuści samochód bez kamizelki odblaskowej. W Hiszpanii ogólne przepisy ruchu drogowego z dnia 23 stycznia 2004 r. stanowią, że kierowcy samochodów osobowych, autobusów, pojazdów ciężarowych, pojazdów mieszanych, zespołów pojazdów nierolniczych, a także kierowcy i personel pomocniczy pojazdów ochrony pilotów i pojazdów eskortujących muszą nosić certyfikowaną kamizelkę odblaskową o wysokiej widoczności, gdy opuszczają pojazd i zajmują drogę lub utwardzone pobocze dróg międzymiastowych. Kiedy nosić kamizelkę odblaskową? Wiele wypadków spowodowanych jest brakiem kamizelki odblaskowej. Kierowcy, pasażerowie i pasażerowie często opuszczają pojazd z powodu nieszczęśliwego wypadku i niestety zostają potrąceni.
ponieważ stają się niewidoczni z powodu nieprzestrzegania tej zasady bezpieczeństwa. We wszystkich sytuacjach, które wymagają wysiadania z samochodu, kamizelka odblaskowa musi być noszona, aby otworzyć maskę, umieścić trójkąt bezpieczeństwa, zmienić opony lub wykonać jakąkolwiek inną czynność. Liczba kamizelek odblaskowych przewożonych w samochodzie zależy od liczby pasażerów w pojeździe, po jednej na każdego pasażera. Zaleca się zatem posiadanie co najmniej 3 kamizelek w samochodzie. Dzięki tej kamizelce ludzie mogą być widoczni dla innych kierowców z odległości do 150 metrów. Kamizelka odblaskowa może być przechowywana w dowolnym miejscu w pojeździe, ale musimy opuścić samochód, mając ją na sobie. Dlatego bagażnik nie jest najlepszym miejscem do jej przechowywania. Najlepszymi miejscami są oparcie siedzenia, dowolny schowek pod drzwiami lub schowek na rękawiczki, które są najbardziej idealnymi miejscami do przechowywania.